Kochani, i teraz ten apel, bo strasznie przykro było mi słyszeć również o niezgodnych z prawem, to jest oczywiste, działaniach niektórych włodarzy, niektórych, którzy przecież bardzo często deklarują potrzebę dobrej z państwem współpracy, szczególnie te działania tych włodarzy bardzo mnie ranią, ale kosztem państwa, czyli z jednej strony deklarują dobrą z państwem współpracę, a z drugiej strony państwa kosztem, kosztem państwa, kosztem rodziców, którzy uczęszczają, którzy, których dzieci uczęszczają do państwa jednostek oświatowych, kosztem państwa pracowników, a nade wszystko, wszystko kosztem dzieci uczęszczających do państwa jednostek oświatowych, próbują właśnie z naruszeniem prawa łatać dziury w swoich budżetach po prostu. Otóż bezwzględnym ustawowym obowiązkiem jest wypłacenie dwunastu części dotacji we wskazanych w ustawie terminach. Część za grudzień należy wypłacić do piętnastego grudnia. Jest to dla państwa jednocześnie gwarancja możliwości wydania tej kwoty do końca roku, czyli to, o czym dzisiaj mówiłam. Nade wszystko są to jednak pieniądze, na które oczekują państwa pracownicy za zasadnie wykonaną pracę. Powinien je zatem ten zespół pracowników otrzymać. Nie mogę uwierzyć, że w niektórych gminach właśnie odmawia się państwu wypłaty tej ostatniej części dotacji, wskazując, że ona będzie wypłacona później albo w styczniu na przykład, uzasadniając to brakiem środków. No ja się pytam, czy w takiej sytuacji nie wypłaca się również wynagrodzeń pracownikom samorządowym, pracownikom urzędu? Czy wójt, burmistrz, prezydent nie otrzyma, nie wypłaci sobie swojego wynagrodzenia? Czy działa się tylko kosztem osób, które własnym sumptem realizują zadanie własne gminy? Apeluję z tego miejsca o interwencję do regionalnych izb obrachunkowych, o, bo przecież takie działanie jest jawnym naruszeniem dyscypliny finansów publicznych. Proszę osoby, które mnie słuchają, a pracują w mediach, o nagłośnienie tych spraw. No tak się po prostu dziać nie powinno. Łatwo jest oczywiście krzywdzić osoby słabsze i, i w taki pewien sposób zależne, no bo państwo jesteście jednak osobami znacznie słabszymi od włodarzy, od wielkiej gminy wyposażonej w zespół ludzi, w sztab ludzi. Nie do uwierzenia jest jednak, że tak się dzieje, że czynią to osoby, którym powierzono wykonywanie władzy, władzy w służbie społeczności lokalnej. To jest po prostu haniebne i dale, dalekie, o bardzo dalekie od rycerskiego zachowania. Tu słabszy, tu silniejszy, prawda? Jeśli państwa spotykają takie praktyki, informujcie przede wszystkim rodziców, którzy są przecież wyborcami, interweniujcie u radnych, informujcie rzecznika dyscypliny finansów publicznych, który powinien podjąć działania, ale również informujcie na przykład Najwyższą Izbę Kontroli.
Takie działania nie powinny absolutnie pozostawać bez konsekwencji. Nie można się tłumaczyć, że nie mam pieniędzy, więc wypłacę, nie wypłacę temu słabszemu, bo ten słabszy cóż on zrobi, prawda? Oczywiście w takiej sytuacji przysługuje państwu skarga do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, no tylko że musicie czekać na to rozstrzygnięcie, prawda? Na to, kiedy sąd uzna to działanie nie za, za, za sprzeczne z prawem, prawda? Kiedy uzna państwa prawo do tej dotacji. Głęboko jednak wierzę, że włodarze nie będą występowali wbrew prezentowanym przez siebie przecież publicznie wartościom, takim jak deklarowane przez nich uszanowanie zasady praworządności i działania władzy publicznej na podstawie i w granicy prawa. A przecież prawo wyraźnie wskazuje, że dotacja powinna być wypłacana do piętnastego grudnia, a nade wszystko wierzę jednak, że poszukiwanie pieniędzy nie będzie się odbywało kosztem słabszych, biedniejszych, tych, którym ustawa zagwarantowała tę pomoc, no właśnie dlatego, że to jest działanie nienastawione na zysk, prawda? Tych, którzy z uwagi, to jest działanie, które jest powszechnie społecznie pożądane i potrzebne. Tych, którzy z uwagi na inflację państwa, tych, bo to państwo jesteście w tej trudnej sytuacji, z jaką borykamy się wszyscy. Również na pewno jesteście państwo w sytuacji znacznie trudniejszej od samorządu. Proszę państwa wójtów, burmistrzów, prezydentów o opamiętanie się, bo takie działanie jest po prostu z państwa strony haniebne.